Dzień dobry. Przyszedłem na chwilę z domu, żeby oderwać się od telewizora, oderwać się od internetu, chociaż na chwilę oderwać się od tych zatrważających informacji, jakie napływają do nas z Ukrainy. W czwartek w tym tygodniu Putin dokonał bezprzykładnej w najnowszych dziejach inwazji na swojego sąsiada, na demokratyczną, wolną Ukrainę. Nie ma naszej zgody na takie działania w Europie, tak blisko naszych granic. Powinniśmy zrobić wszystko, żeby go powstrzymać. Powinniśmy zrobić z naszej strony wszystko, żeby pomóc naszym braciom Ukraińcom, którzy znaleźli się w tak ciężkiej sytuacji. W związku z tym dzisiaj bardzo krótko chciałem Wam pokazać, co może zrobić ktoś, kto ma taki ogródek jak ja, gdzie przeważają krzaki, iglaki, trawnik, gdzie za bardzo nie ma miejsca do tego, żeby zająć się uprawą warzyw. Co można zrobić, jeśli ktoś chciałby mieć własne na przykład rzodkiewki czy pomidorki? Dawno, dawno temu, kiedy byłem jeszcze nastolatkiem, w czasach licealnych zajmowałem się amatorsko fotografią. W czasach, gdy nikomu jeszcze nie śniła się fotografia cyfrowa, robiłem zdjęcia rosyjskiej czy radzieckiej produkcji z Zenitem, a nawet samodzielnie robiłem odbitki. Odbitki te robiłem samodzielnie w amatorsko zaciemnionej łazience. Miałem powiększalnik marki bodajże Krokus, wszystkie odczynniki, wyzwalacz, utrwalacz, kąpiele. No, większość zdjęć, które pochodzą z czasów licealnych, z którymi dzieliłem się, czy sprzedając po złotówce moim kolegom z klasy, są mojego autorstwa. Z tamtych czasów pozostały mi właśnie dwie kuwety fotograficzne, które wykorzystywałem do kąpieli po potraktowaniu odbitek wywołaczem i utrwalaczem, do kąpieli odbitek. I cóż, leżały przez długi czas gdzieś w piwnicy, niewykorzystywane. I w czasie, kiedy wybudowałem dom, zostałem posiadaczem przydomowego ogródka, postanowiłem wykorzystać te kuwety do uprawy rzodkiewek.
Dostosowałem je w ten sposób, że wierciłem tutaj szereg otworków po to, żeby nadmiar wody mógł wypływać, i korzystałem tutaj z tego miejsca koło pomieszczenia gospodarczego, które było troszkę bardziej nasłonecznione, kiedy tutaj krzewy, które są za moimi plecami, nie były jeszcze tak rozbudowane, i tutaj sobie te rzodkiewki rosły. Problemem w uprawie takiej amatorskiej rzodkiewek jest to, że jeśli się je zbyt późno wysieje, to niestety padają ofiarą szkodników. Dlatego w tym roku postanowiłem dokonać wysiewu rzodkiewek troszkę wcześniej. Mamy koniec lutego. Za chwilę rozpocznie się marzec. Mam nadzieję, że kiedy tylko w nocy przestaną być warunki z temperaturą ujemną, przymrozkową, wysieję rzodkiewki. Co mam zamiar zrobić dzisiaj, to ustawić te kuwety, wypełnić ziemią, którą pozyskałem z swoich kompostowników w ubiegłym sezonie, i pozostawić, żeby sobie ta ziemia troszeczkę się uleżała, trochę ją podlać, a za kilka dni, kiedy prognoza będzie troszeczkę lepsza, kiedy te nocne przymrozki już przeminą, wysieję tutaj rzodkiewki. Ziemię pozyskałem z kompostowników w ubiegłym roku na wiosnę. Przeleżała sobie w workach całą zimę. Zachowała wilgoć. Tutaj widać odrobinki na przykład resztki skorupek jajek, ale to nie przeszkadza. Z czasem się rozłożą. Jak ta ziemia sobie tutaj poleży, trochę się uleży, ją za chwilę podleję. Może nie będę jej podlewał. Zobaczcie, ona jest tutaj cały czas wilgotna, ma sporo, sporo wody.
Dobra. Jedna kuweta gotowa. Mam wrażenie, że ta ziemia to jeszcze całkiem niedawno była zmrożona na kamień. Ale ostatnio dzięki dodatnim temperaturom chyba się rozmroziła. Jest w stanie takim, jak widać. Mokro, lepka. Dobrze. Ziemia jest nasypana do tych kuwet. Ona sobie postoi kilka dni. Poczekam na sytuację taką, kiedy w nocy nie będzie już przymrozków. Wtedy wysieję tutaj sobie w rządkach, w odpowiednich odstępach nasiona rzodkiewki. I mam nadzieję, że będę miał okazję pokazać Wam w przyszłości kolejne etapy wzrostu tych rzodkiewek, aż do momentu, kiedy będę mógł sobie wyjść w sobotni poranek, wyrwać dojrzałe rzodkiewki i zjeść na śniadanie. Dziękuję bardzo za uwagę. Wracam do śledzenia sytuacji na Ukrainie. Jeszcze raz to powtórzę. Do bestialskiego ataku, zbrodniczego ataku zbrodniarza Putina na wolną, demokratyczną Ukrainę. Zróbmy wszystko, żeby naszym braciom Ukraińcom pomóc.